Na stole wigilijnym pojawi się sałatka śledziowa w ilości 270 kg, kapusta z grochem również 270 kg, pierogi z kapustą i grzybami 4000 sztuk, barszcz czerwony 500 litrów, kompot z suszu oczywiście, słodycze, owoce i ciasta.
Wigilia już za chwilę. W niedzielę o 12 spotkamy się w hali Expo na Wigilii dla samotnych i potrzebujących, jak co roku organizowanej przez miasto Łódź, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej z partnerami. Naszym największym współpracownikiem w tym zakresie i realizatorem jest Centrum Służby Rodzinie. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby zobaczyć, jak idą przygotowania. Jesteśmy w takim momencie, w którym przygotowujemy posiłki, przygotowujemy paczki. Za chwilkę będziemy je rozwozić do tych mieszkańców, którzy nie mogą się na Wigilii pojawić.
Kwestia solidarności i uważności na drugiego człowieka jest dla nas wszystkich bardzo, bardzo istotna. Ja już dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wzięli i będą brali udział w tej miejskiej Wigilii. Ta miejska Wigilia jest takim poczuciem wspólnotowości. Można byłoby powiedzieć, że również te paczki, które będziemy rozwozili, one także mają przypominać tym osobom, które z różnych powodów nie wyjdą ze swoich mieszkań, nie będą mogły się spotkać z nami, ze swoimi bliskimi, mają przypominać o tym, że nie są sami. Ale również przede wszystkim to spotkanie, bardzo duże, bo to będzie spotkanie na ponad 800 osób w hali Expo.
Najważniejsze, co chcę jeszcze podkreślić, to jest kwestia współpracy. Takie wydarzenia udają się dlatego, że samorząd współpracuje z organizacjami pozarządowymi. Zależy na tym, żeby ta współpraca się rozwijała i już teraz za nią bardzo dziękuję.
Tak jak dla nas chrześcijan narodzenie Chrystusa jest świadectwem bycia w relacjach z Panem Bogiem, tak dla wszystkich ludzi niewątpliwie te święta powinny być takimi świętami poczucia relacji także z drugim człowiekiem i mam nadzieję, że ta Wigilia w hali Expo w dzień Wigilii właśnie takim świadectwem będzie.
Ja chcę powiedzieć o tych osobach, które nas wspierają, bo tak jak tutaj nasi pracownicy, nasza kuchnia działa, ale chcę podziękować wszystkim wolontariuszom, osobom, które już się włączyły w nasze działania, ale też które planują to zrobić. W związku i z przewożeniem paczek, ale też z tym, że przychodzą do nas, wspierają nas na przykład w obieraniu ziemniaków, jakby wspierają w tych rzeczach najważniejszych i dzielą się tym, co jest najważniejsze, czyli czasem, bo też na tym nam zależy. Oprócz tego, żeby w tą Wigilię na tej hali Expo i podczas tego przekazywania paczek przekazać tą żywność, która dla niektórych może być jedynym posiłkiem podczas tych świąt, zależy nam bardzo na tej uważności na drugiego człowieka, na tym, żeby wszyscy nasi goście poczuli się zauważeni, poczuli się pełni godności, zaopiekowani, nie byli tego dnia sami.
Pamiętając o tym, że ta Wigilia jest bardziej takim wspólnym posiłkiem, to oczywiście w paczkach są przygotowane produkty na stół. Tak, nie są to jakieś paczki, gdzie Jest, nie wiem, 10 kilo cukru czy mąki, bo też nie było to takim naszym zamiarem, ale chodzi o to, żeby były przygotowane produkty na stół. Tutaj pewnie szefowa kuchni, pani Joanna Nadolska, powie dużo więcej, ale jest i karp, i barszcz, i no, sałatka, po prostu żeby to był taki wspólny posiłek, który no, jeśli nie z nami wspólnie, to żeby w domu można było spożyć.
Kto nalepił tyle pierogów?
Nasza kuchnia, Centrum Służby Rodzinie.
Czyli ile osób?
5 osób.
4000 pierogów zrobiło 5 osób?
Tak, dokładnie.
Stąd cały nasz zespół i właśnie wolontariusze będą jakby służyć tym osobom, żeby mogli się poczuć jako goście przy wigilijnym stole, żeby byli zaopiekowani, żeby do każdego dotarła ta ciepła zupa, ciepłe pierogi, żeby mogli po prostu cieszyć się tym, że są wspólnie, że mogą razem być w tym miejscu, a nie na przykład na zimnej ulicy.
Oczywiście przygotowania trwają cały czas. Kuchnia jest na takich wysokich obrotach. Wszyscy, słuchajcie, drodzy Państwo, są po prostu tutaj zwarci i gotowi do tego, żeby do niedzieli się ze wszystkim wyrobić.
I chcemy podziękować już wszystkim naszym sponsorom.
Tak, oczywiście. Chcemy podziękować serdecznie Vandermortele, chcemy podziękować Lili Tran i również chcemy podziękować
Zespołowi Szkół Gastronomicznych w Łodzi, którzy również włączają się w te przygotowania, co nas bardzo cieszy, bo już też wśród młodzieży, wśród młodych ludzi pokazujemy, jak ważne jest to, żeby się dzielić.
gastronomicznych w Łodzi.
Dzielić się nie tylko materialnie, ale właśnie tym, co jest najważniejsze i chyba bezcenne, czyli swoim czasem.